Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę francuski film akcji z roku 2004 pod tytułem 13 Dzielnica. Główne role to David Belle jako Leïto, zbuntowany przeciwko systemowi chłopak, oraz Cyril Raffaelli, grający agenta sił specjalnych o imieniu Damian. Reżyserem jest Pierre Morel, a scenarzystą Luc Besson. Akcja filmu rozgrywa się w Paryżu. Najbardziej niebezpieczne dzielnice miasta, takie jak tytułowa 13 Dzielnica, zostały oddzielone od reszty metropolii wysokim murem, które mają powstrzymać eskalację przestępczości i anarchii. Policja wycofała się z tej strefy, pozostawiając je na łasce gangów i mafii. Totalny chaos. Leïto, mieszkaniec 13 dzielnicy, staje w opozycji do lokalnych gangów. Ma dość tego syfu i życia w strachu, a dodatkowo próbuje uratować swoją siostrę Lolę, która zostaje porwana przez lokalnych gangsterów. Równolegle Damian, oficer elitarnych sił specjalnych, otrzymuje misję odzyskania skradzionej przez gang broni masowego rażenia, bomby neutronowej, która ma zostać odpalona w sercu Paryża. Losy Leïto i Damiana splatają się, kiedy on, działając pod przykrywką, musi wejść do dzielnicy, a Leïto staje się jego przewodnikiem. Wspólnie próbują odzyskać bombę i pokrzyżować plany gangów, ale czy im się uda? Czy Leïto uratuje swoją siostrę i będzie mógł żyć spokojnie w swojej ukochanej dzielnicy? To, co dostajemy na ekranie, to solidna dawka adrenaliny, pełna emocji, widowiskowych pościgów i walk. Moja ocena to 9 na 10. Film oferuje unikalny styl, który opiera się na dynamicznych scenach i dobrze nakręconych sekwencjach akcji. Wyróżnia się spektakularnymi scenami pościgów i walk, szczególnie dzięki zastosowaniu techniki parkour, której współtwórcą jest David Belle, grający jedną z głównych ról. Jest on jednym z pionierów tego sportu polegającym na efektownym i dynamicznym poruszaniu się po mieście, pokonywaniu przeszkód w najbardziej optymalny sposób. To właśnie dzięki niemu film zyskał wyjątkowy styl, który wpłynął na popularność tego sportu na całym świecie. To czyni film unikalnym na tle innych produkcji z tamtego okresu, a trzeba przyznać, że koleś jest totalnym kozakiem. To, co on robi w filmie, wow, na bank nie jedna jego scena zostanie wam w pamięci, a samo oglądanie sprawi, że zamiast windy wybierzesz parkour jak nasz ziomek. Produkcja dobrze oddaje brutalną rzeczywistość, tworząc klaustrofobiczny i zdewastowany krajobraz miejskiego chaosu. Relacja między Leïto a Damianem to dynamiczna współpraca ludzi pochodzących z różnych środowisk, którzy mają swoje cele, misje, ale łączy ich jedno – bezpieczny Paryż. Ich charaktery serio tworzą ciekawy duet na ekranie. Choć akcja jest dynamiczna, fabuła nie oferuje głębszych wątków, mimo że poruszany jest dość głęboki temat przestępczości. Film doczekał się w 2009 roku kontynuacji i powstała 13 Dzielnica Ultimate, która rozwija wątki rozpoczęte w pierwszej części. Dobra, ale teraz sobie wyobraź, że to ty jesteś Leïto i masz przypał na swojej dzielni. Wchodzisz w sam środek Paryża, gdzie rządzą karki, a miasto jest podzielone murami jak getto. Policja? Zapomnij, tu trzeba sobie radzić samemu. I to jest to. Adrenalina level hard. Dzielnica 13 to nie zabawa. Tu każdy popełnia błędy, a jak raz wejdziesz, to nie ma zmiłuj. Człowieku, te akcje na pełnej i bójki to sztos. Jak lubisz filmy, gdzie wszystko się kotłuje bez przerwy, to ten cię nie zawiedzie. Rozkręci ci wieczór na maksa.
Nie ma zbędnego gadania, tylko konkretna akcja. Główny ziomal lata po dachach, przeskakuje przez murki, jakby miał sprężyny w nogach. Parkour w tym filmie to czyste szaleństwo. Gangusy, przypały, walka o życie, zero nudy. Na serio, włącz to, usiądź wygodnie i patrz, jak ziomki robią rzeczy, o których ci się nie śniło. Na pewno nie pożałujesz. Dzisiaj to by było na tyle. To był film 13 Dzielnica, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli ci się podobało, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby być na bieżąco. I napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Codziennie nowy odcinek o godzinie 15. Pozdro!